Myślę, że największą stratą dla mnie jest to, że no, żyję w patchworku. Czyli moja rodzina nie jest pełna. Ja mam dziecko z poprzedniej relacji i w związku z tym no, jest kwestia taka, że po prostu no, życie nie wygląda tak jak w pełnej rodzinie, gdzie dzieci rodzą się z jednego ojca i z męża. I rozumiem już od wewnątrz, jak wyglądają takie realia i nie chcę przez to, jak trudne jest to dla mnie i że występują w tym także dzieci, rozmawiać na ten temat medialnie.
Mhm.
Po prostu uważam, że to jest jedyna strata dla mnie, że po prostu nie jesteśmy taką całą rodziną, tak?
Mhm.
Tylko jest gdzieś...
Patchwork też ma swoje wspaniałe zalety, ty dobrze je znasz, tak? Ja wiem, że ty doskonale sobie zdajesz sprawę.
Absolutnie, absolutnie, ale gdybym miała wskazać coś, co gdzieś po części mi odbiera, gdzie w ogóle pojmuję coś jako stratę, to myślę, że to po prostu uważam, że nikt świadomie nie wybiera takiej konstrukcji rodziny i jeżeli ktoś się w tym odnajduje, to ogromnie mu zazdroszczę i bardzo gratuluję, ale nie każdy ma tak dobrą historię i nie każdy ma tak dobre przeżycia w tym temacie, więc no po prostu są to trudne emocje, które mam nadzieję, że miną w temacie lat, mijania po prostu czasu.
Mhm. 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 Tak, właśnie chciałam ci to powiedzieć, bo wiesz, to jesteś osobą, która bardzo dużo nad sobą pracowała wewnętrznie, terapiami i tak dalej.
Tak, tak.
I to jest kolejny temat, jak o nim powiedziałaś, to dla mnie jest to oczywiste, że <laughs> znajdziesz w tym samo dobro tak naprawdę, tylko znowu to jest do przerobienia.
Tak.
Ja to całkowicie kumam.
Tak. Wiesz, no myślę, że na wiele pytań, które teraz mi się pojawiają i obaw, no odpowie mi przyszłość.
Tak, <laughs> tylko.
Więc mam nadzieję, że po prostu w tej całej przyszłości będę tą pozytywną postacią dla moich dzieci. Więc tylko na tym mi zależy w życiu, żeby być dobrą mamą i na niczym więcej. I to jest, tak jak powiedziała mi terapeutka, i to jest moja rola.
Mhm.
Być dobrą mamą. I nie powinnam myśleć o niczym innym. Po prostu ja jestem odpowiedzialna za siebie i swoje czyny. Więc jeżeli będę dobrą mamą, to będzie super.